Witam w kolejnym odcinku Let's Play Dungeon Keeper 2.
With your usual cunning, you have replaced Keeper Dante as the main aggressor to this land.
Przechodzimy do następnej fabularnej planszy.
Poor Lord Titus doesn't even know who he is fighting.
Nazywa się ona Aftermath, czyli następstwa Lwia Paszcza.
I hear that Dante was driven out by a powerful group of wizards who still guard Snapdragon against the return of any evil forces.
Bez sensu, że Snapdragon to akurat lwia paszcza.
Destroying them will make it easier to challenge Lord Titus.
No dobra, mniejsza. Głównym celem jest przejęcie opuszczonego lochu strażnika Dantego oraz zmasakrowanie lorda Tytusa. Podrzędne pokonanie czarodziei strażników oraz znalezienie i zajęcie rozrzuconych tu i ówdzie komnat. Zapraszam.
Good liege, I bring you tidings glad.
Blah, blah, blah.
Dajcie mi chwilę, sobie stoper ustawię.
Stonebridge.
Stoper, gdzie do cholery ja mam stoper na komórce? Jest. Dobra. Ja idziemy z koksem.
Casino. Gas trap.
Okej. Aha.
That coward Keeper Dante now has fled, and so I trust this land to you and give you mission to defeat the Guardian Wizards Five, and then Lord Titus.
Dobra. Na samym początku musimy wydobyć odrobinkę złota.
Prove me right, for evil in its glory must not fail tonight.
Aha, dobra, dobra, dobra. Mhm.
Your creatures require a place to rest.
Ten kawałek mostu jest niepotrzebny.
Build them a lair.
Musimy uważać, bo początki są trudne. Sami widzicie.
The stone bridge, durable and strong, it cross lava.
Staramy się jak najszybciej poprzejmować wszystkie te komnaty. Widacie? Nie pamiętałem, żeby je było widać.
You have claimed a bridge. You need a prison to impound enemy creatures.
I tu właśnie są ci czarodzieje strażnicy.
You have claimed a hatchery.
O, może być trochę ciężko. Kurde, jeden z naszych stworków zginął prawie. Zajmujcie szybko. Szybko zajmuj to. Jest dość trudna plansza na początku, potem jak już się człowiek rozkręci, jest spoko. No zajmuj to szybko! Kto umrze? Troll.
You have claimed a lair.
Nasz jedyny troll. No, udało im się, brawo. Chochliki macie u mnie piwo. O, dobra, taki kąt jest idealny. Dobra, kurnik oczywiście za mały. Fu, co tu jest to ciemno strasznie. Nie ma ścian, nie ma pochodni, jest ciemno. Gamma. W Dungeonie Keeperze to <clears throat> nie powinno być takie jasne i w ogóle. Nie, to jest raz obrzydliwie jasne. Dobra, tak może być.
Sorry, że dałem taką gammę, ale ja po prostu tutaj nic nie widzę. Oho. O kurde, ile ich tu jest. Jedna wypłata i po kasie. Aha, super. Supcio. Co tu jest? O, skarbiec. Idziemy tutaj. Gdzie? O! Czarne damy są bardzo silne. Od razu pokonają wrogów. Dobra, wyzwalcie to. O, i mamy kamienny most. Kamienne mosty nie niszczą się na lawie. Mhm. Nie, na razie się nie opłaca. Chochlika sobie wyczarujemy. Tu też jest zbędny kawałek mostu. Wszystko, co zbędne, należy usunąć, gdyż jest zbędne. Ciekawe, jak mam ich pokonać. Oho, pułapka alarmowa. Pierwszy, tu jest teraz drugi.
You have claimed a port.
Tak więc jedziemy moją ulubioną metodą, czyli opętujemy i rozwalamy wszystkich naokoło. Krasnolud się nadpatoczył. Kurde, muszę uważać na tych czarodziei.
A new species of creature has entered your dungeon.
Oho. Super moment, żeby wejść do naszego lochu gobliniaszka. Gdzie czarodziej, zostać sam. Siema, goblin. Dobra. Jedziemy dalej. Na którymś guziku można było otwierać drzwi. A, nie mam klawiatury numerycznej, to chyba się nie da. Tu jest pułapka przerażająca, czyli mroczna dama się boi. Ach, przydałby się jakiś czarodziej. No tak, chochliki też tutaj kopać nie będą, bo się będą bać tej pułapki. Ach, nie lubię pod takim kątem pracować. Gdzie jest walka? O Boże. Ale z was melepety.
Ktoś z naszych umarł. Chochlik nawet umarł. No ale z was głąby. Kasy jak nie było, tak nie ma. Chochliki tutaj się boją. O, fajnie, kasa się z wrogów wysypuje. Kasy choby wcale, ale zawsze coś. Uff, leże też jest dość małe.
A new species of creature has entered your dungeon.
Świetlik, świetlik, idź stąd. Won. Idź do Crasha Bandicoota pomagać.
Fly has left your dungeon.
Zupełnie nie opłaca się budować kamiennych mostów na wodzie. Totalne marnotrawstwo pieniędzy. Nie róbcie tego, proszę was. Aha.
A gas trap.
Pułapka gazowa.
An unlucky creature sets it off and suffers bilious cloud of noxious fumes which cover widely foe.
Jakimś dziwnym trafem, gdy nasze potwory trafią na wrogą pułapkę gazową, umierają prawie od razu. A gdy... Ale fajne, krwawe ślady. A gdy wrogowie trafiają na naszą, to zwykle udaje im się ją rozwalić. No, przynajmniej ja mam takie szczęście zwykle. Co jest, chochliczku? Dobra, zajmiemy sobie to. Znowu jeden chochlik umarł! O nie. Umarł, zdechnął. Chochliki pewnie zdychają. Uszczęśliwienie potworów, spoko. 4 goblinów mamy, spoko. Tu też się przebijemy, spoko. Nie was. Z tymi mrocznymi damami mogę zrobić wszystko. Jeśli brama bohaterów jest otoczona wodą albo zwykłymi takimi, no wiecie jakimi, takimi segmentami, to zajmując to wszystko dookoła można ją zniszczyć i wtedy już żaden bohater się nie przedostanie. O, i zmierzamy do skarbca. Trzeba uważać. To jest co? O. Wsparcie pieniężne. Tu mamy dwie elfki mroku. Ten odcinek będę cały... Świetlik, spieprzaj. Ten odcinek będę cały nagrywał, bo tu nie ma takiej zwykłej rozbudowy lochu, tu właściwie ciągle coś się dzieje. Won.
A firefly has left your dungeon.
Tylko będziesz zwabiał wrogów tutaj. Dobra. Gdzie ta z drugim poziomem? Tutaj. Chodź. Wstawaj. I taka chuda, a tak długo wstaje. Najdłużej wstaje oczywiście demon żółciowy.
Tu gdzieś były pułapki gazowe. Pułapki gazowe to jest nemezis na chochliki, naprawdę. Chochlik sobie zajmuje, wchodzi na następne pole. To jest straszne. Zawsze traciłem dużo chochlików przez pułapki gazowe. Co, krasnoludziku? Ładne te krasnoludy. Fajne modele są tutaj jak w ogóle. Modele postaci. Coś długo to rozwalasz.
You have claimed a treasury.
Dobra, tu jest jakiś most. O, co ja widzę. Też chciałbym mieć takie fajne drzwi w moim lochu. To jest jakiś inny projekt chyba. Inny design stalowych czy coś w tym stylu. Dlaczego ty nie levelujesz w trakcie walki? Już bym miała z piąty poziom. A ten co? Civil Guardian? <laughs> O, wytrzymałe. Pancerniaki. No, tylko że jak oni mi lutną, to pół życia mi zejdzie pewnie. <laughs> Giń. Dobra, pierwszy zabity. Dużo ich O, dobra, to wyczyszczę sobie jeszcze to. Ruchy, ruchy. Ładnie.
You have claimed a garden.
O, już tutaj są chochliki. Co tu jest? Nigdy mi się nie podobają takie pojedyncze segmenty. Tam zawsze może być jakaś pułapka. O, kasyno! Kasyno jest naszą nową komnatą. Właściwie będzie.
It is payday.
O, wypłata. Jak wpadniemy na pułapkę gazową takim opętanym stworkiem, musimy na shifcie jak najprędzej uciec z tego segmentu gazowego. O kurde, to nie jest nasz most. Ja myślałem, że to są nasi. O kurde.
A new species of creature has entered your dungeon.
O, ciekawe kto. Mroczna elfka pewnie. Skoro już mamy... Kurde, minęła się. Skoro już mamy guard room, to pewnie będzie mroczna elfka. Zabij go! Ale słabo mu wali.
Zabijemy jeszcze tego czarodzieja. Czarodzieje są strasznie słabi. Dlatego pewnie trzymają się z tyłu. Giń. No to krasnoludy są tchórzliwe. Następny padł. Ile tu jest znajdziek, ale fajnie. Ile tu jest krasnoludów! Naprawdę szkoda, że ona nie leveluje. Już by miała szósty. Jak nic. Gdzie jesteś? Tu był jeszcze jeden. Coś mi mówi, że uwolnimy parę. Zdychaj. O, on też ma czwarty poziom. Mogę jakoś uwolnić czy coś? Czego tu? A kurde, minąłem się. Mogę je jakoś uwolnić? Uff. Z więzienia chyba da się uwalniać, tylko ja nie mam bladego... Sorry. Nie mam bladego pojęcia jak. W ogóle ja nie dbam już o swój loch, trzeba będzie tam iść. Ej, ej, ej. A jeszcze zabiję niechcący. Dlaczego nie mogę ich zająć? Mniejsze. O kurde! Skąd on się tu wziął? Znowu kłojący olbrzym. Ale za to mamy dużo wojska. On komuś lutnie, to ten ktoś raczej długo nie pożyje. Dobra, tutaj już można zająć.
You need a prison to impound enemy creatures.
No shit, Sherlock. Dobra, to potem przejdziemy tu i tak jak szedłem mroczną damą. Czarną damą. Zawsze zapominam, jak one się nazywają. No, stalowe drzwi jak nic. Dobra, to zajmujemy tutaj. Jak zajmiemy teren dookoła, tylko tego złota nie będziemy mogli pewnie dźwigać. Kurde. Szkoda mi tego złota. Też by się przydało. Jakieś pułapki może. No tu nie przyjdziemy póki co. Więzienie jest dopiero tutaj. Kiepsko, kiepsko. Nie wiem, czy za cicho nie mówię, postaram się mówić głośniej od tej pory. Aha, tu jest to. Gdzie znowu? Dobra, atakujcie. Wy tutaj atakujcie. Zajęli to? Spójrzcie.
Rozpadło się. Bardzo dobrze. O, w mordę. Uleczyć salamandrę! Uleczyć czarną damę! Atakuj go! Ej, ja damą na drugim poziomie na spokojnie rozwalałem czteropoziomowych gwardzistów, a wy sobie poradzić nie umiecie. Wstyd! Hańba! I w ogóle.
You have taken over an enemy room.
No właśnie. O, można. Bardzo dobrze, bo mi się kasa kończy. Kończyć nie kończy, ale <laughs> wypłata to jest połowa mojego majątku. To jest pieniądze i pieniądze. Super.
You have claimed a training room.
A tu już są oni.
The casino. A most useful room.
Casino.
Use the lever in the center to adjust its function. Either you charm your creatures by allowing them to win, or let them gamble their wages directly back into your...
Gościu teraz mówi, że kasyno to pokój, w którym możemy wyzyskiwać stwory, jak jesteśmy biedni.
A dark elf has become unhappy because she has no lair.
One mają nawet odgłosy męskie. Są obrzydliwe. Dobra, oni pewnie idą trenować. Dobra, zrobię wam tutaj most, bo tak pomału idziecie. Kasy na razie mamy dość. No i w kasynie możemy albo uszczęśliwiać stwory, albo je skubać z gotówki. Jak są skubane, to chyba się stają nieszczęśliwe. Co nie jest za bardzo pożyteczne. A te barykady niech zostaną. Ach, nie lubię tej planszy.
Your minions need a larger training room.
Tak, wiem. Jak zawsze. Wszystkiego potrzebuję większe. O Jezu.
A new species of creature has entered your dungeon.
<laughs> Już mamy już dużo salamander. Wszędzie krwawe ślady. Przerażające.
You have claimed a casino.
Casino. Zajmij to szybko. Zajmiemy to tutaj. Żeby mieć wreszcie to durne więzienie. Ach, kasyno przyciąga... O właśnie.
Ah, the rogue is Prince Thief.
Włóczykijów, czy włóczęgów, czy jak oni się tam nazywali.
He is talented at forcing entry and when possessed can walk unseen.
Może niby chodzić niewidzialny, ale jak go opętywałem, nigdy tak naprawdę nie odkryłem całego jego potencjału. Jakiś taki niezbyt przydatny potworek jak dla mnie.
Tu się przekopiemy. Tu zbudujemy skarb, bo inaczej będą mieć bardzo daleko nasze potworki. Tu już mogą... O, kurnik nowy, spoko. Gwardzista poziomu 5, nie spoko. Tu się nie opłaca przebijać, tu się opłaca przebijać. O, tu wystarczy ten most zająć i brama bohaterów się rozwali. Ile znajdziek. Wow. Myślisz, że coś tu zrobisz, idioto? Tutaj iść badać. Op. Jak się nazywa? Slay. Slay, czyli zarżnąć. No, interesujące, interesujące. O, widzicie? Już kupka złota rośnie. Gobliny tracą swoją wypłatę. Biedaczki. Stwórzmy sobie jeszcze parę chochliczków. Jeszcze jednego. Chochlików musi być okrągła liczba. No i już jest 200 zł. 300. Naprawdę fajnie to wygląda, bo tutaj mają <laughs> ruletkę. Tu przy tych beczkach mogą pić. Są też stoły do gry w karty, jeśli kasyno jest większe. O, właśnie. Jeden chochlik właśnie padł przez durną pułapkę smrodzącą, gazową. Czego się boi? Pułapki gazowej. Chochlik, daj se siana. Dobra, drugi level mają oba. Czas znowu powalczyć sobie. Z pułapkami gazowymi nigdy nic nie wiadomo. Za kretynka. Uruchomiła ten gaz. O, tu coś jest. Nie? To myślę, że coś widziałem.
A salamander has become unhappy because it has no lair.
Mniejsza. Ile czasu? Jeszcze trochę. Jak obcasy stukają. Tu jest więzienie. Tu są jeszcze jakieś drzwi. Aha, tu już jest ta ostateczna komnata. Ruchy, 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 ruchy.
You have claimed a prison. A creature is starving in your prison.
Pewnie słyszycie moją myszkę. Tu już jest władca krainy, tak więc stąd się ulatniamy.
You have claimed a bridge.
I zajmujemy się naszymi stworkami.
Ale z was durnie.
It is payday.
Trzeba wybudować większe legowisko, zdaje mi się. O matko.
You've claimed a torture chamber.
Spoko, wreszcie. No i potrzebujemy szkieletów, żeby przejść tutaj przez tą durną pułapkę. Muzyka niepokojąca cały czas, choćby się zaraz miało coś wydarzyć. Mam nadzieję, że się nic nie wydarzy. Tu sobie idź, zrób home. Ej, czy wyście są durni, ślepi? Może niedorozwinięci? Gdzie ja te... To jest budowa, tu jest. Dobra, jest dobrze. Fajnie nam idzie. O, tu jest serce lochu, tego go... Nie kopać tu. Trzeba mieć pecha, żeby mieć bramę bohaterów zaraz przy sercu lochu. Olbrzymiego pecha. O, tu już możemy zniszczyć bramę bohaterów. Jeszcze zdążył gnój przejść, super. Nowy zastrzyk gotówki?
You've taken over an enemy room.
Gdzie ten olbrzym? Zostaw tego chochliczka.
Your gold reserves have been increased. Your gold reserves have been increased.
Ładnie, prawie 10 tysięcy. Uff. Jeszcze jedna znajdźka. Super, jesteśmy bogaci w znajdźki. Dwa szkielety by się przydały. I jest super.
Your treasury is too small.
Ble, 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 ble. Cyganisz. Jesteśmy na jak najlepszej drodze, żeby zakończyć tą część odcinka, tak więc dzięki za oglądanie tej części. Zapraszam do następnej. Trzymajcie się, cześć!